Dołącz do grona nauczycieli, którzy odkryli nowy wymiar edukacji. Zacznij korzystać z modułowych e-podręczników. Modułowe e-podręczniki to zestaw złożony z poszczególnych modułów, jak sama nazwa wskazuje, czyli klocków, dzięki którym możesz zbudować lekcję, program nauczania, możesz uczyć swoją klasę w indywidualny sposób i każdego ucznia. Modułowe e-podręczniki umieszczone są na platformie edukacyjnej. Platforma ta nazywa się Zintegrowana Platforma Edukacyjna i znajdziesz ją pod adresem w w w kropka z p e kropka gov kropka p l. Modułowe podręczniki zostały przygotowane przez ekspertów Ośrodka Rozwoju Edukacji. Dzięki temu masz pewność, że materiały są aktualne, że jest w nich zawarta wiedza rzetelna. Dzięki temu, że są cyfrowe, gwarantują, e, dostęp do najbardziej aktualnych treści, wspierają proces nauczania dla uczniów z różnymi potrzebami edukacyjnymi. Są interdyscyplinarne. Dzięki temu różne moduły z różnych przedmiotów możemy łączyć w jedną całość i zaproponować swoim uczniom udział w projekcie edukacyjnym. Modułowe e-podręczniki to nauczanie na miarę nowoczesnej szkoły. Zapraszamy do korzystania z modułowych e-podręczników.